Joseph Murphy. Moc przyciągania bogactwa. Streszczenie książki. Wprowadzenie. W trudnych momentach, gdy wątpimy, należy pamiętać, że światło jest w nas. Okoliczności zewnętrzne nie mają znaczenia. Joseph Murphy przypomina o niewidzialnym źródle, które wyraża się przez nas i dla nas. Nasza rzeczywistość wewnątrz staje się odbiciem na zewnątrz. Nieświadomość potęgi ducha jest podatna na niedostatek, brak i strach. Natomiast świadomość połączenia ze źródłem nie ulega lękom oraz potrafi spełniać swoje potrzeby i marzenia. Źródło było zawsze. Zwracając się ku niemu, odwracamy się od lęku i kierujemy ku obfitości. Nasz los jest w naszych rękach. Wstęp. Dlaczego niektórzy ludzie są szczęśliwi, a inni smutni? Jedni odnoszą sukcesy, a inni porażki. Jedni żyją w dostatku, a inni są ubodzy. Czy odpowiedź jest w świadomości? Nie ma wątpliwości. Dlaczego napisałem tę książkę? Celem była odpowiedź na powyższe pytania. Wyjaśnienie fundamentalnych praw umysłu. Jestem pewien, że książka ta da wam moc i opuszczą was troski, niepowodzenia i nieszczęścia. Moc da wam spełnienie, rozwiąże problemy czy wyzwoli z trudności. Potęga podświadomości nauczy wykorzystywać własne zasoby i uleczy z tego, co powstrzymuje na drodze ku szczęściu. Przedstawiam tu proste sposoby, techniki i metody postępowania. W co wierzysz? Modlitwa spełnia się wtedy, gdy podświadomość reaguje na obraz mentalny lub myśl, które zostają zaszczepione w umyśle. Dotyczy to wszystkich religii. Odpowiedź na modlitwy pojawia się wyłącznie ze względu na wiarę, akceptację mentalną i przyjęcie tego, o co się modlimy. Kondycja ciała i umysłu oraz wydarzenia w życiu zależą od tego, co myślimy, czujemy i w co wierzymy. Zrozumienie tego, co robimy i dlaczego, utrwali w podświadomości to, co dobre. Modlitwa jest spełniona, bo podświadomość to zasada, jak zasada elektryczności, do której my dostosowujemy się. Wiara to myśl obecna w twoim umyśle. Wszystkie nasze doświadczenia, zdarzenia są odpowiedzią podświadomości na nasze myśli. Przestań wierzyć w przekonania, przesądy i obawy. Napełniaj się myślami o harmonii, pokoju, zdrowiu, a zdarzą się cuda. Rozdział pierwszy. Skarbiec, który masz w sobie. Bogactwa otaczają cię ze wszystkich stron. Otwórz umysł i sięgnij po skarby. Masz w sobie wszystko, by żyć w radości i obfitości. Często nie widzimy nieskończonej inteligencji i miłości, którą mamy w sobie, a z której możemy korzystać. Jedni są napełnieni wiarą, pewnością i odnoszą sukcesy. Inni przepełnieni strachem i zwątpieniem. Co jest tajemnicą wszechczasów? To fantastyczna moc naszej podświadomości. Nasze życie może wypełnić szczęście, bogactwo i radość dzięki mocy, którą już posiadamy.
Wybierzmy życie bogatsze i szlachetniejsze niż kiedykolwiek. W podświadomości jest nieskończona moc i mądrość oraz obfitość, która pragnie się wyrazić. Nieskończona inteligencja naszej podświadomości może odsłonić powołanie i mądrość. Mądrość podświadomości przyciągnie dostatek, środki do życia, partnera biznesowego czy niezależność finansową. W podświadomości znajdziemy rozwiązanie problemu lub przyczynę skutku. Rozdział drugi. Jak działa twój umysł? Umysł składa się ze świadomości, sfery racjonalnej, i podświadomości, sfery nieracjonalnej. Procesy myślowe zachodzą w umyśle świadomym, a odruchy i nawyki w nieświadomym. Podświadomość stwarza rzeczywistość zgodnie z myślami. Jeśli myśli są pozytywne, spotyka nas dobro. Podświadomość przyjmuje wszystko, co my sami przyjmujemy i odczuwamy jako prawdę. Realizuje ona nasze idee. Jej reakcja jest zgodna z naturą myśli. Kiedy myśl zapadnie w podświadomość, natychmiast zaczyna jej realizację. Kojarzy fakty i wykorzystuje nasze doświadczenia. My wydajemy rozkazy, ona je spełnia. Podświadomość nie osądza, nie ocenia, po prostu przyjmuje jak gleba ziarno. Jeśli zakładamy, że coś, w co wierzymy, jest prawdą, podświadomość realizuje to jako doświadczenie w życiu, bez oceny. Świadomość nazywana też jest umysłem obiektywnym. Ma do czynienia z obiektami zewnętrznymi poprzez pięć zmysłów. Zdobywa wiedzę przez obserwację, edukację i doświadczenia. Podświadomość określa się jako umysł subiektywny. Otoczenie odbiera za pomocą intuicji. Jest archiwum pamięci i siedliskiem naszych emocji. Umysł subiektywny działa najlepiej, kiedy zmysły obiektywne są wyłączone. Zależność między umysłem obiektywnym i subiektywnym jest bardzo ważna. Wszystko, co nam się przytrafia, powstało z myśli jako nasze przekonania. Powtarzanie harmonijnych i konstruktywnych tez pozwoli pozbyć się negatywnych przekonań z podświadomości. Świadome nawykowe myślenie głęboko wpływa na podświadomość, dlatego należy zamiast zamartwiania się i negatywnych wizji zdeklarować wolność, szczęście i obfitość. Podświadomość jest podatna na wpływy, reaguje na wrażenia dostarczone przez świadomość. W stanie odprężenia i odpuszczenia należy afirmować sztukę modlitwy, aby obie sfery umysłu zaczęły ze sobą w harmonii i w konkretnym celu współpracować. Rozdział trzeci. Jak osiągnąć to, na czym ci zależy? Przyczyną niepowodzeń jest brak pewności siebie i włożony zbyt duży wysiłek. Podświadomość po wchłonięciu myśli od razu zaczyna jej realizację, bez względu na to, jakie są to myśli. Zasada wykorzystana pozytywnie przyniesie spokój wewnętrzny i wolność, a negatywnie kłopoty.
Jak to zrobić? Należy wczuć się w rzeczywistość prośby i wyobrazić jej spełnienie wraz ze szczegółami. Podświadomość nie reaguje na przymus, lecz na wiarę lub akceptację świadomości. Złe przekonania powodują również nieskuteczność modlitwy. Powtarzanie zdań jest gorzej i gorzej lub to beznadzieja nie spowodują pożądanego efektu. Stanowcza decyzja i jasno skrystalizowana wizja ułatwi wyjście z trudnej sytuacji. Konkretna i świadoma pewność wyznacza umysłowi ścieżkę działania i osiągnięcie zamierzonego efektu. Wyrażajmy przekonanie, że jesteśmy bogaci, a tacy staniemy się. Grunt to spokój, odprężenie i relaksacja. Nie należy zastanawiać się nad sposobami osiągnięcia skutku, lecz nad samą jej wizją. Podstawą jest uczucie. Należy wyobrazić sobie wizję, włożyć uczucie i zobaczyć efekt końcowy. Efekt końcowy, który dzieje się już teraz, nie w przyszłości. Wyobrażajmy go sobie bez wysiłku i przeszkód, z wiarą w cud mimo przeszkód. I otrzymacie wszystko, o co na modlitwie z wiarą prosić będziecie. Czytamy w Biblii. Wierzyć oznacza przyjąć jako prawdę, być już w tym stanie, który chcemy osiągnąć. Skuteczna modlitwa. Określenie problemu. Rozwiązanie problemu jest po stronie podświadomości. Przekonanie, że problem został już rozwiązany. Mamy dostęp do harmonii i obfitości. Nie osłabiajmy modlitwy naszym zwątpieniem. Prawo odwrotnego skutku brzmi: jeśli twoje pragnienia i wyobrażenia są ze sobą sprzeczne, zawsze zwycięży wyobraźnia. Podświadomość z dwóch przeciwstawnych idei zawsze wybierze tę dominującą. Wysiłek mentalny okazuje się daremny i jest przeciwieństwem tego, czego pragniemy. Nie wolno zmuszać podświadomości do przyjęcia idei, wówczas otrzymujemy przeciwny skutek. Jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie, czytamy w Biblii. Jest to połączenie świadomości i podświadomości w jedności idei, pragnienia i wyobrażenia. Może też oznaczać myśl i uczucie, pragnienie i nas, ideę i emocje. Aby wyzbyć się konfliktów między pragnieniem a wyobraźnią, należy wejść w stan relaksu, odprężenia, aby zredukować napięcia. Przed snem lub drzemką nasza świadomość zmniejsza swoją aktywność. Podświadomość urzeczywistnia pragnienia, kiedy wyobrażamy sobie je w przyjemnym uczuciu jako już spełnione. Wyobrażajmy sobie szczęśliwe zakończenia danej sytuacji wraz z emocjami, obrazem zgodnym z pragnieniem serca. Niech znajdą uznanie słowa ust moich i myśli mego serca, myśli i wyobrażenia.
U Ciebie, Panie, moja skało i mój Zbawicielu, czytamy w Biblii. Warto pamiętać, spełnianie modlitw blokuje niepokój, lęk i wysiłek. Należy zachować spokój. Podświadomość doprowadzi nas do spełnienia. Gdy postanowienie podejmiemy w stanie odprężenia, każdy problem da się rozwiązać. Powtarzaj często, że wszystko dzieje się zgodnie z Bożym porządkiem. Uczucie zdrowia i bogactwa daje zdrowie i bogactwo. Co czujemy? Jesteśmy tym, czym sobie wyobrażamy. Wyobraźnie to nasza siła. Przed snem unikamy wtedy konfliktu pomiędzy umysłem świadomym i podświadomym. Wyobrażajmy sobie spełnienie naszego pragnienia. Rozdział czwarty. Potęga podświadomości drogą do bogactwa. Problemy finansowe oznaczają, iż nie przekonaliśmy naszej podświadomości. Przekonanie, że trzeba pracować ciężko i dużo, aby zarobić, nie jest prawdziwe. Należy robić to, co się kocha i czynić to z radością i przyjemnością. Bogactwo to podświadome przekonanie. Nikt nie staje się milionerem od samego powtarzania, że nim jest. Natomiast poprzez zaszczepienie idei bogactwa w podświadomości już tak. Nastawienie mentalne ma znaczenie. Możemy być biedni lub bogaci. Mamy moc oczyszczenia umysłu z negatywnych przekonań i wszczepienia w ich miejsce nowych, pozytywnych. Powtarzanie kilka razy dziennie tylko tych słów bogactwo i sukces ma wielką moc i reprezentuje potęgę podświadomości. Słowa jestem bogaty to nasza wewnętrzna moc. Uczucie bycie bogatym skutkuje faktycznym bogactwem. Nasza podświadomość jest jak bank, pomnaża to, co w niej składamy. Albo bogactwo, albo ubóstwo. Podświadomość przyjmuje to, w co naprawdę wierzymy. Dominujące przekonania zostają urzeczywistnione. Aby uniknąć konfliktu mentalnego, jeśli taki powstaje, można wypowiedzieć afirmację. We dnie i w nocy wszystko wokół mi sprzyja. Jeśli przepełnia nas strach o przyszłość, właśnie to przyciągamy. Negatywne proroctwa są przez podświadomość uznane za życzenia i zostają spełnione. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane tak, że nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma, czytamy w Biblii. Należy jak najczęściej po przebudzenie rozmyślać o obfitości, pokoju i dostatku, aby myśli te zapadły w pamięć i wydały owoce. Tak jak ziarna nie wykopujemy z gleby, tylko pozwalamy mu rosnąć. Nie powinniśmy odpuszczać zasianej idei naszymi wątpliwościami. Dobrobyt nie zależy od sytuacji zewnętrznej, lecz od przekonania podświadomości.
Rozdział piąty. Najczęstsza przeszkoda na drodze do bogactwa. Często osoby, które nie posiadają pieniędzy, krytykują tych bardziej zamożnych. To zawiść. Gdy tylko poczujemy to uczucie, natychmiast życzmy tej osobie powodzenia finansowego. Zneutralizowanie negatywnych myśli spowoduje dzięki podświadomości przypływ obfitości. Nie należy również zajmować się brakiem uczciwości zamożnych osób. Prawo umysłu samo się o to zatroszczy. Przeszkody do bogactwa znajdują się tylko w naszym umyśle. Wystarczy zmienić nastawienie. Rozdział szósty. Śpij i bogać się. Przed snem należy wypowiadać słowo bogactwo, ukołysać się nim, a ono przypłynie. Należy założyć, że przyjdzie ono w łatwy sposób przy pomocy świadomości. Zdobywanie go ciężką pracą to prosta droga do cmentarza. Bogactwo to nasze przekonanie. Wzbudzajmy ideę dostatku. Uczucie bogactwa stwarza bogactwo. Podświadomość przyjmuje to, co uznamy za prawdziwe, dominującą myśl. W dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. To zdanie usuwa wszelkie mentalne konflikty. Myśli o dostatku, dobrobycie i sukcesie wyrażą się jako doświadczenie w życiu. Pomysły w naszej głowie mogą być źródłem bogactwa. Należy zaufać podświadomości. Zazdrość i zawiść blokują bogactwo. Cieszmy się sukcesami innych i bądźmy życzliwi. Rozdział siódmy. Masz prawo do dostatku. Mamy prawo do bogactwa, aby żyć pełnią życia. Jego celem jest rozwój mentalny, duchowy i materialny. Pragnienie bogactwa to pragnienie spełnionego życia. Pieniądze są symbolem zdrowia, wymiany, wolności, piękna i obfitości. Ekonomiczne zdrowie to stan, w którym nasze pieniądze krążą. Choroba ekonomiczna to zastój. Pieniądz to środek wymiany. Droga do wszelkiego bogactwa, mentalnego, duchowego i finansowego, to umiejętność posługiwania się mocą podświadomości. Osoba, która zna prawa umysłu, nie ma obaw o finanse bez względu na sytuację zewnętrzną. Niestraszny jej kryzys, wojna, wahania na giełdzie czy inne okoliczności. Człowiek ten jest przekonany, że pieniądze są zawsze w jego życiu. Przyczyną posiadania zbyt małych pieniędzy są przekonania, że pieniądze są brudne, złe, a ubóstwo jest cnotą. Należy korzystać mądrze z darów życia. Przesadna miłość do pieniędzy powoduje chaos i niepokój, zmienia człowieka. Zapomina on wtedy, że celem życia jest harmonia i pełnia. Jeśli jedynym celem jest majątek, po uzyskaniu go okazuje się, że ważne są również inne potrzeby. Potrzeba miłości, zdrowia, radości, powołanie, wyrażanie swoich talentów, piękno, przyczynianie się do dobra innych.
Ubóstwo nie jest cnotą, lecz chorobą. Życie pcha człowieka do rozwoju, obfitości i spełnienia. Należy oczyścić umysł z negatywnych przekonań na temat pieniędzy. Technika, która pomaga przyciągnąć pieniądze, polega na afirmowaniu, że je lubimy, kochamy, mądrze korzystamy z nich i stale krążą one w naszym życiu, że używamy ich w dobrym celu i jesteśmy za nie wdzięczni. Zło dotyczące pieniędzy ma przyczynę w złej interpretacji i ignorancji oraz niewłaściwym rozumieniu potęgi naszej podświadomości. Rozdział ósmy. Jak przyciągać pieniądze? Pewien chłopak chciał zostać lekarzem, lecz nie miał pieniędzy. W przychodni, w której pracował, wisiały dyplomy lekarzy. Wieczorami wyobrażał sobie swój dyplom. Pewien lekarz nauczył go sterylizacji narzędzi, zastrzyków czy prostych medycznych czynności, a potem został jego asystentem. I ukończył studia medyczne na koszt lekarza. Chłopak został wybitnym lekarzem. Żył swoją wizją i napełniał się nią, aż przyciągnął wszystko, co niezbędne do jego marzenia. Gdy w duszy ujrzymy spełniony cel, środki doprowadzą do jego realizacji. Przyczyną porażki często bywa krytyka innych i potępianie ich powodzenia finansowego. Wypowiadając się krytycznie o tym, o co się modlimy, odsuwamy to od naszego życia. Należy radować się bogactwem innych. W poszukiwaniu mądrości i trosce o interesy należy mówić: nieskończona inteligencja czuwa nad moimi finansami i czuwa nad wszystkimi transakcjami, które zawieram. Złodzieje to ludzie, którzy żyją w braku i ograniczeniach. Okradają siebie spokoju, pewności siebie, wiary czy uczciwości. Przyciągają do siebie straty, bo nie rozumieją działania umysłu i nie wiedzą, że mogą mieć za darmo to, czego potrzebują. Rozdział dziewiąty. Niewyczerpane źródło bogactwa. Najlepsza droga do bogactwa i obfitości to zrozumienie działania podświadomości. Mentalna akceptacja, oczekiwanie bogactwa i nastawienie się na dostatek sprawią, że je otrzymamy. Codziennie afirmujmy, że mamy do dyspozycji nieskończone bogactwa podświadomości. Mamy prawo być bogatymi. Pieniądze płyną do nas, jesteśmy świetnie wynagradzani za swoje zdolności. Nastawmy się mentalnie na dostatek. Domagajmy się bogactwa, bo mamy do niego prawo. Należą nam się pieniądze na realizację naszych marzeń. Pieniądze przypływają i odpływają. Należy być pewnym, że po dopływie zawsze nastąpi przypływ. Znajomość prawa podświadomości to życie zawsze w dostatku. Krytyczne nastawienie do pieniędzy powoduje ich odpychanie. Pieniądze to symbol. Prawdziwe bogactwo kryje się w nas. Harmonia oznacza, że masz tyle, ile potrzebujesz. Niech pieniądze nie będą jedynym celem. Szczęście, pokój, powołanie, miłość sprawią, że wyrazimy się na wszystkich polach. Ubóstwo to nie cnota, lecz choroba. Jesteśmy na świecie, by prowadzić dostatnie życie.
Nie należy mówić o pieniądzach źle. Nic nie jest ani dobre, ani złe, to nasze myślenie je określa. Powtarzajmy. Kocham pieniądze, korzystam z nich mądrze, powracają do mnie pomnożone. Pieniądze nie są złe. Zło wynika z ignorowania potęgi umysłu. Wyobrażajmy sobie spełniony cel, a podświadomość zrobi wszystko, co trzeba, aby go spełnić. Nie można oczekiwać niczego za darmo, aby coś dostać. Trzeba coś dać. Aby otrzymać wsparcie podświadomości, trzeba poświęcić uwagę życiowym celom. Kiedy nastawimy się mentalnie na dostatek, wszystko ułoży się tak, że go zdobędziemy.